Jeszcze więcej Dustera. To chyba najlepsze określenie nowości Dacii, czyli modelu Bigster. Co prawda plotki na początku były takie, że to auto będzie w wersji siedmioosobowej, ale okazało się, że jednak nie. Dacia Bigster to duży S U V segmentu C, oferujący to wszystko, co Dacia ma najlepszego dla zaoferowania dla swoich klientów. Po pierwsze, rewolucyjny design, bo tutaj widać bez wątpienia nawiązania do na przykład Daci Duster, e, która jest bardzo udanym stylistycznie S U V-em segmentu B. Jednak Dacia wraz z Bigsterem wkracza w nieznane dla siebie tereny, bo w Bigsterze otrzymamy wszystko to, czego do tej pory w Dacii Duster nie było. E, automatyczna dwustrefowa klimatyzacja teraz będzie dostępna. Elektryczna klapa bagażnika, chłodzona konsola środkowa, elektryczna regulacja foteli i podparcia lędźwiowego. No to jest coś, o czym wielu kierowców Daci Duster może jedynie pomarzyć. Gigantyczny bagażnik. Przy komplecie pasażerów nawet sześćset sześćdziesiąt siedem litrów pojemności bagażnika. Sporo. Kanapa tylna dzielona w proporcjach czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści i schowki w kabinie o łącznej pojemności trzydziestu ośmiu i ośmiu dziesiątych litra. Pod maską jeden z czterech silników. Wszystkie benzynowe, diesla nie będzie. Dacia z pewnością stawia na jednostkę hybrydową o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Jednak nie tylko miłośnicy hybryd znajdą dla siebie jednostki napędowe, bo mamy jeszcze do wyboru trzy silniki benzynowe. Przedni napęd T C E sto czterdzieści koni, wersję czteronapędową z silnikiem o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych i kochaną przez, y, nie tylko polskich kierowców wersję Eco G, czyli wyposażoną w fabryczną instalację gazową. Jednak w przypadku Daci Bigster, y, w przeciwieństwie do Daci Duster, pod maskę trafi silnik napędzany gazem L P G o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, więc całkiem sporo i chciałbym, żeby taka jednostka napędowa również pojawiła się w Dacii. Jeszcze można było ją skonfigurować na przykład z napędem na, e, obie osie. Niestety cen Daci Bigster jeszcze nie znamy, ale wszystko wskazuje na to, że w porównaniu z konkurencją tego segmentu Dacia Bigster może być całkiem atrakcyjną propozycją. E, zwłaszcza że powinna trafić do tych klientów, którzy nie wybierali Dustera z powodu tego, że brakowało nim na przykład dwustrefowej klimatyzacji, automatycznej skrzyni biegów, i wielu innych rozwiązań, które w autach konkurencyjnych były oferowane w standardzie albo za dopłatą. Cóż, czas, czas pokaże, ale Dacia Bigster zapowiada się jako naprawdę mocny gracz w segmencie dużych, rodzinnych S U V-ów. Czy to się uda? Czas pokaże, ale jeśli auto będzie jeździć tak dobrze jak Dacia Duster, to ma zagwarantowany sukces rynkowy. Ceny poznamy wkrótce. Dziękuję.